Ale słyszałam coś, że przedszkole ma być całodobowe. Tak, powstał taki pomysł. Czyli all day, all night. Jak śpiewała kiedyś Mandaryna. Co? Piosenkarka taka. Mamy plan, żeby była opcja przedszkola całodobowego. No to ja się piszę, w sensie Fabiana mojego T Z N. Tak jak powiedziałam, to jest dopiero pomysł. No ale chyba jakaś lista rezerwowa musi być, bo mnie później wybejbią na lewe wrotki. Będę pamiętać. A to będzie też w weekend? Nie, od poniedziałku do piątku. Czyli maksymalnie sześć dni, a nie możecie zrobić weekendów też? Pani by chciała dziecko tutaj zostawić na pięć dni ciągiem? Na pięć dni ja bym je mogła po miesiącu zabrać, jak wam pasuje. Pani się na mnie z osądem patrzy, a ja sama wychowuję. Tylko aliment ojciec płaci trzy tysiące, a ja nawet nie mam kiedy za te trzy tysiące pożyć. Świat zobaczyć. Pani ma aliment? Nie. No właśnie, to pani nic nie traci. Siedzi pani tutaj tak czy srak. Przedszkole całodobowe będzie dla osób, które pracują na zmiany. A ja bez zmian nie pracuję i to się nazywa dyskryminał. Fabian Maliniak. Zapisz. To znaczy pani zapisze. Proszę pani, przedszkole to nie jest więzienie. No właśnie, to nie dramatyzuj, wpisuj mnie na listę. Ta opcja jest dodatkowo płatna. Jeszcze tu wrócę, jak se podwyższę aliment.